Panie trenerze, po dwutygodniowej przerwie i po tym, jak kilku piłkarzy wyjechało na zgrupowania, to proszę przedstawić, jak to obecnie teraz wygląda w drużynie, kto może zagrać, a kogo na pewno zabraknie.
Who can play and who will be out for sure.
After Raków game, we would wish to keep on playing, I would say, because we looked very good on the pitch.
Po meczu z Rakowem wolelibyśmy nadal grać, bo bardzo dobrze wyglądaliśmy na murawie.
But we had some time now to both train hard and some rest, and some of the players get inspired by to represent their country.
Ale teraz mieliśmy trochę czasu na to, żeby zarówno mocno trenować, jak i na trochę odpoczynku i na inspirację dla niektórych zawodników poprzez to, że reprezentowali swoje kraje.
And we have, I don't really remember about Raków before Raków, but we have for sure Lončar back in training.
Nie pamiętam, co było przed Rakowem, ale na pewno Lončar wrócił do treningów.
He has been out for a while, but he's on the pitch now, and we are very happy for this.
Był wyłączony przez jakiś czas, ale teraz wrócił na murawę i jesteśmy z tego bardzo zadowoleni.
And we have Marcel that is getting closer and closer to train with the team. So the situation in the team is quite okay.
I Marcel jest coraz bliżej tego, aby znowu trenować z drużyną, więc sytuacja w składzie jest całkiem dobra.
However, we have some small issues that can affect us before the game, but it's too early to consider this right now.
Mamy pewne drobne problemy, które mogą mieć na nas wpływ przed meczem, ale jest zbyt wcześnie, żeby teraz to rozważać.
Dziękuję. Jakub, proszę bardzo.
Panie trenerze, a tak na oko kadrowicze wrócili uśmiechnięci, przybici, no bo tam mało tych minut było albo po prostu bez sukcesów. Jakąś pan różnicę widział w porównaniu z tym, jak się zaprezentowali w październiku?
I try to think back, that's why it takes some time.
Staram się pomyśleć o tym, co było wcześniej, więc to chwilę trwa.
It's this kind of things is always connected to minutes on the pitch and result, let's say.
Tego typu rzeczy są zawsze związane z minutami rozegranymi na boisku i z wynikiem.
And I think all of the players get okay minutes. Of course, there is some of the players that wants more. This is normal.
Więc wszyscy zawodnicy rozegrali jakieś tam minuty, mniej lub więcej, to jest normalne.
It's just Luka that didn't get any minutes, but on the other side, they qualified for Euro, so he was very happy when he arrived back.
Jedynie Luka nie wszedł na boisko, ale z drugiej strony jego reprezentacja zakwalifikowała się do Euro, więc jest z tego bardzo zadowolony.
Panie trenerze, o Marcela się dopytam, no bo ten chłopak, no pierwsze takie informacje mówiły o 6 tygodniach przerwy. Wydaje mi się, że już mamy ponad 2 miesiące, kiedy go nie ma. No i chyba tak można zaryzykować twierdzenie, że do końca roku go już na boisku nie zobaczymy. Czy wdrożony pomysł na rehabilitację zawodnika, na wyleczenie tej kontuzji barku uważa pan z tej perspektywy czasu za dobry, czy jednak były lepsze pomysły?
I don't want to get into this kind of medical answers because I'm not an expert in this.
Nie chcę wdawać się w tego typu odpowiedzi czy rozważania medyczne, bo nie jestem w tym ekspertem.
But what I can comment is that this is a very, it's a normal injury for a football player.
Ale mogę powiedzieć, że to jest dość niezwykła kontuzja jak na piłkarza.
So it has been tricky during the both how to attack this rehab, let's say,
Więc było trudną kwestią zarówno podejście do tej rehabilitacji,
and also during the way there had been some adjustment. But for me, the most important thing is that he is now starting to get on the pitch individual, and we can see him here every day. So this is the most important thing.
Po drodze też trzeba było wprowadzić pewne korekty, ale najważniejszą dla mnie rzeczą w tej chwili jest to, że on już trenuje na murawie indywidualnie, jest coraz bliżej gry z drużyną, więc to jest dla nas najważniejsze w tej chwili.
And according to your comment about that we can't count on him before New Year, I would probably think the same.
Jeśli chodzi o uwagę, że prawdopodobnie nie zobaczymy go na boisku przed końcem roku, myślę podobnie.
But Marcel is a very special player, so it can go faster, and he's creative. He's a player that maybe doesn't need so much time to get into the team, or at least to enter the pitch during the games.
Ale on jest naprawdę wyjątkowym zawodnikiem i być może w jego przypadku potrwa to krócej, on jest bardzo kreatywny i być może będzie w stanie wejść na boisko w trakcie meczu.
So don't close this door about him can join it earlier, but I don't expect Marcel from a realistic point of view before we start after the new year that he's into full training.
Więc nie zamykałbym tych drzwi, nie zamykałbym tej możliwości, ale realistycznie patrząc, nie spodziewałbym się, żeby Marcel wrócił przed naszym powrotem po przerwie noworocznej.
This is not so much connected to the injury, more about the time he has been absent.
To nie jest związane z samą kontuzją, tylko bardziej z czasem, przez który był nieobecny.
But we have really missed him, I will say this also.
Ale również powiedziałbym, powiem to, że naprawdę nam go brakowało.
Panie trenerze, wątek reprezentacyjny jeszcze bym troszeczkę pociągnął.
Continue the national team
Ja już zadawałem takie pytanie panu odnośnie ewentualnej pracy pana w roli selekcjonera reprezentacji Szwecji.
about your potential job as coach
Czy coś się w tej kwestii zmieniło, czy może pan po prostu powtórzyć to, co, nie wiem, może miesiąc temu pan powiedział, że bardzo lubi pracować w Pogoni i na tym się skupia.
Has anything changed regarding that, or can you repeat what you said this one month that you love playing with?
I <laughs> would love to repeat this because this is still the reality. I love to come here every day, work with the players, work with the people that is running this club.
Z radością to powtórzę.
So,
Kocham tu pracować, kocham tu przychodzić każdego dnia i kocham pracować z ludźmi, którzy tworzą ten klub.
and there is nothing else on my mind.
I o niczym innym nie myślę.
Dziękuję. Kuba, proszę bardzo.
Ale czy taki kontakt był, albo czy takiego kontaktu się pan spodziewa?
Regarding the national team job, or do you expect to be contacted by someone?
I haven't been contacted and I don't expect anything about this kind of things that goes on or rumors that goes on. My fully focus is on Pogoń and do the best I can to help us get the best result here.
Nie było takiego kontaktu, nie spodziewam się kontaktu, nie zajmuję się rzeczami, które są plotkami, koncentruję się wyłącznie na Pogoni i będę robił wszystko, aby pomóc nam tutaj uzyskać jak najlepszy wynik.
Stal Mielec przed nami. Przyznaję się uczciwie, że może gdzieś wewnętrznie troszeczkę lekceważę ten zespół i myślę sobie, że będzie łatwe zwycięstwo. Jak uchronić drużynę przed takim podejściem, że skoro jesteśmy w czołówce, gramy ze średniakiem, będą łatwe 3 punkty. Ma pan na to pomysł?
Now, this is one of the absolutely challenges, but if you think like this, I will make sure that our players doesn't think like this.
To jest oczywiście jedno z wyzwań i jeżeli ktoś w ten sposób myśli, to ja muszę zadbać o to, żeby zawodnicy w ten sposób nie myśleli.
I don't remember exactly the result when Stal was against Legia away. Can someone help me?
Nie wiem, czy ktoś mi pomoże, jaki był wynik meczu wyjazdowego Stali z Legią. 3-1.
Yeah, so and I just saw the result. I don't know anything about it, but we need to understand that to be on the highest level, it's about every game, about against every opponent.
Widziałem tylko wynik tego meczu, nie wiem więcej na jego temat, ale musimy rozumieć, musimy pamiętać o tym, że aby być na najwyższym poziomie, musimy podchodzić poważnie do absolutnie każdego meczu z absolutnie każdym przeciwnikiem.
But I think we have get over this kind of mindset. We are now a team. I'm very proud of all the players, how we work together, how we think as a team, how everyone is putting the team first. So this is not something that scares me.
Ale myślę, że my już pozbyliśmy się takiego nastawienia. Jestem bardzo dumny ze wszystkich zawodników, z tego, jak wszyscy pracują i jak wszyscy pracują wspólnie i myślę, że tego nie musimy się obawiać tego typu podejścia.
Czy uważa pan, że największe zagrożenie w tym sobotnim spotkaniu
Threat in this game on Saturday?
ze strony Stali to są stałe fragmenty gry i czy w ostatnich dniach na tych treningach, gdzie będziecie już wspólnie trenować, no poświęci pan obronie przy tych stałych fragmentach gry więcej czasu, uwagi?
The Stal is set pieces. In training, or in training will spend more time on defending during those set pieces.
It's one part. I think we are much better in set pieces in general, both offensive and defensive this year.
To jest jedna rzecz. Myślę, że jesteśmy dużo lepsi w stałych fragmentach gry, zarówno ofensywnych, jak i defensywnych w tym roku.
But Stal is also very good in counter-attacking, so we need to be very balanced as a team, be ready to stop this kind of transitions moment.
Ale Stal jest również bardzo dobra w kontrataku i musimy być bardzo zbalansowani jako drużyna. Musimy być zdolni do tego, aby ich powstrzymać w tych przejściowych fazach gry.
Jakub.
Jeszcze jedno, panie trenerze, czy można się spodziewać dużych zmian w jedenastce Pogoni, czy raczej pan się uśmiechnie i nie odpowie konkretnie, ale da do zrozumienia, że raczej nie?
Changes rather than smile, not give.
I think it would be wrong to not say that there will be a lot of changes in Pogoń. It's not right, because the players who have started the games has done very good during a long period of time now.
Myślę, że błędem byłoby powiedzenie, że będą jakieś ogromne zmiany, ponieważ zawodnicy, którzy rozpoczynali mecze do tej pory w Pogoni, zrobili bardzo dużo dobrego.
So maybe there will be some changes, but not a lot.
Może będą pewne zmiany, ale niezbyt wiele.
Trenerze, dzisiaj tylko o kibicach z mojej strony.
Coach, I ask about the supporters.
Takie dwa albo trzy pytanka.
I have three questions.
Mecz obejrzy prawdopodobnie około 15-16 tysięcy widzów. Jak trener uważa, czy to jest dobry wynik?
1,000 spectators. Do you believe it is a good result?
<clears throat> Let's go back to Raków game. When we say this, it was a full stadium. We are the best when the stadium is full from our supporters.
Wróćmy do meczu z Rakowem, kiedy mieliśmy w zasadzie pełny stadion i my gramy najlepiej wtedy, kiedy stadion jest pełen kibiców.
We have a playing style that also is connected, that we want a lot of supporters, not just from From Szczecin, we want support from whole Poland.
Mamy taki styl gry, w którym zależy nam na tym, aby mieć jak najwięcej kibiców, nie tylko ze Szczecina, ale również z całej Polski.
So straight, I prefer a full stadium, but it's still some days to kick off. So I really hope that more people decide to come to the game, let's say.
I oczywiście wolałbym, żeby był pełny stadion, ale mamy jeszcze kilka dni do rozpoczęcia meczu i mam nadzieję, że więcej osób zdecyduje się przyjść na mecz.
No, może i trochę więcej, ale raczej tam powyżej 16, maksymalnie chyba do 17, tak? Gdzieś tak patrząc z praktyki poprzednich meczów, to nie dojdziemy.
Not more than 16, 17,000. Looking at history of these games,
Ta liczba będzie jednak o kilka tysięcy mniejsza w porównaniu do poprzednich meczów z Lechem Poznań, Jagiellonią czy wspomnianym przez pana trenera Rakowem.
several thousand less spectators than games against Lech, Jagiellonia or...
No i chciałbym zapytać, co według pana, z czego to według pana trenera wynika?
Let me ask you,
To ja oczywiście mogę podpowiedzieć ze dwa rozwiązania, ale wolałbym, żeby pan trener to powiedział.
what do you think is the reason? I have
Can you please tell me your ideas <laughs> first?
Możemy usłyszeć te pomysły?
No oczywiście chodzi o pogodę i o klasę rywala po prostu. Czy uważa pan trener, że jeden z tych czynników wpływa jakoś mocno?
Absolutely can be, because there is some clubs that comes here with a big name like Legia and Lech Poznan and maybe Raków also that attract more supporters. But in this case, I think the supporters should come to <laughs> support us.
Oczywiście może tak być. Wiadomo, że znane kluby, które tutaj przyjeżdżają, jak Legia, Lech czy chociażby Raków, przyciągają więcej kibiców, ale w tym przypadku chciałbym, aby kibice przyszli po to, żeby nas dopingować i wesprzeć.
However, I'm very happy with the support we get here because it's a great support. The atmosphere in the stadium is amazing. So let's see if there some more people will decide to come to the game. But still, we will play our style and we will make sure that we attract more and more people here.
Ale oczywiście jestem bardzo zadowolony ze wsparcia i z dopingu, który tutaj mamy na stadionie. Atmosfera na stadionie jest naprawdę fantastyczna. Ale no, zagramy oczywiście w swoim stylu, ale mam nadzieję, że więcej osób zdecyduje się przyjść, obejrzeć mecz i nas dopingować.
Dziękuję.
Dziękuję.